One, two, three, one, two, three. Witam Państwa bardzo serdecznie. Życie jak muzyka, Tomek Koncao. No i tak w ostatniej chwili, sorry za opóźnienie, ale po prostu rozszalała się, jak to się mówi, o Jezus, nazwisko. Rozszalała się burza przed chwilą na Mazowszu Południowo-Zachodnim, także w ostatniej chwili no, <laughs> musiałem po prostu się przenieść no, no, zupełnie do nie kapsuły, bo, bo w wyniku po prostu burzy internet się zepsuł w kapsule. No to jest właśnie kolejna taka ekstra historia, ale jak wiadomo, to nic nowego. Tak więc dzisiaj w tych okolicznościach przyrody no tak się zastanawiałem, czy to zostawić, czy, czy, czy nadać, ale po prostu trudno. Lecimy. Tak więc witam Agatę Zakrzewską, Mirosławę, Kasię, Anetkę. Witajcie, drogie panie, po prostu w tych okolicznościach przyrody i niepowtarzalnej. Tutaj sorry, że jeszcze taki jestem, jak to się mówi w slangu młodzieżowym, rozklikany. No dobra, to ja opowiem tę historię, którą sobie zaplanowałem, czyli po prostu podróż w czasie po raz kolejny, ale to już chyba wszyscy do tego jesteście przyzwyczajeni. No i tym razem osiemdziesiąty piąty rok, nie osiemdziesiąty czwarty, ale ja to poprawię oczywiście później w opisie, także będzie się wszystko zgadzało. osiemdziesiąty piąty rok to był czas, kiedy byłem w pierwszej klasie liceum. W liceum w Warszawie.
dzisiaj bardzo znane. No i w tej, w tejże szkole no, poznałem nowych kolegów, między innymi Piotrka Gęsickiego, pseudonim Gęsior. No więc od razu jakoś żeśmy się skumali, jako że on miał podobne znaczki do moich przypięte, no i ewidentnie zdradzał zainteresowanie kulturą punk rockową, no więc od razu naturalna piona. Tak więc żeśmy z Gęsiorem się skumali, no i stwierdziliśmy, że kurczę, zakładamy przecież zespół. Ja już miałem doświadczenie w zakładaniu zespołu, bo pierwszy zespół był w ósmej klasie podstawówki, co prawda miał tylko jedną próbę, ale, ale już wiedziałem, jak się zakłada zespoły. Tak więc no tutaj z Gęsiorem żeśmy po prostu temat ogarnęli, powiem wam. No i u niego na Sylwestra z osiemdziesiątego czwartego na osiemdziesiąty, czyli, czyli no właśnie na przełomie osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć, Gęsior dogadał się z mamą, no i u niego była imprezka taka minimalna, gdzie odbyła się pierwsza próba zespołu Saigon. Słuchajcie, ja wymyśliłem nazwę, na to wychodzi, no i pierwsze muzyki też już były częściowo wymyślone, ogólnie oparte na trzech akordach, czyli E-dur, G-dur i A-dur. To były ogólnie podstawowe akordy. Można było je miksować, czyli G-dur, A-dur, E-dur i się leciało, leciało. Pierwsza próba była w mieszkaniu na, przy ulicy Bartoszewicza po prostu, też w centrum, właśnie u Gęsiora. No i Burkacz, czyli Jerzy Burkacki, Josh, nie miał jeszcze perkusji, tylko tata mu zrobił takie jakby dzwony rurowe zakończone taką membraną skajową, w któ-, no takie mikrobongosiki przedziwne, rurowe można by rzec. Więc Jurek na tym grał, bo, bo został wytypowany jako perkusista. No ja miałem pożyczoną gitarę sambę, więc w ogóle szpanowałem, a Gęsior, no właśnie, Gęsior to miał jakąś fajną gitarę, ale już nie pamiętam niestety, co to było. Tak więc no Sylwester był naprawdę progresywny wówczas, no ale okazało się, że jednak umiemy, no i zakładamy po prostu zespół. Zespół sobie żeśmy założyli i pierwsze co to do pana dyrektora liceum, żeby pozwolił nam grać próby. No ale te próby wcale to nie było takie proste, no bo pan dyrektor no, już miał w swojej szkole punków ze starszych klas, tak więc on tak tego niechętnie, ale jakoś zaufał, powiedział, że możemy wykorzystać te dwa Eltrony i, i, i dwie kolumny ogromne, też firmy Eltron, no i radość w ogóle na holu, po prostu będzie próba. No ale zanim ta próba, no to Buras, czyli Josh Burkacki postanowił, no znaczy no on był bardzo pressingowany niestety to i w tamtych trudnych czasach, że musiał mieć perkusję. No i okazało się, że w naszej klasie również niejaki chodził kolega Grzebal, który miał koneksje gitowskie bardzo mocno w centrum. No i on tam przy ulicy Nowogrodzkiej miał takiego typa w kamienicy, który podobno perkę miał do sprzedania To był chyba Polmus albo Amati, ale już nie pamiętam. No i Jurek oczywiście tam spressingował rodziców, jakoś się udało zebrać monetę, że tak powiem, no i pojechał, pojechaliśmy to kupować. Jak no ja byłem w tej kamienicy, powiem wam, przy Nowogrodzkiej, do tej pory to my, ja postrzega, postrzegałem centrum miasta jako hajędziki, w ogóle tutaj tego, Żurawia Krucza i tak dalej, a tutaj okazuje się, że na Nowogrodzkiej, tak mniej więcej na tyłach hotelu Marriott, gdzieś tam w tle, no to ojeju, powiem wam, no hardcore, no po prostu strzykawki, żyletki, krew, rozpadające się schody, no i po prostu no niemalże melina. No i w takich okolicznościach kolega Burkacki kupił właśnie tę używaną perkusję, która została oczywiście przewieziona środkami komunikacji masowego rażenia na Grochów z centrum. No i to już w ogóle był stały element, bo po prostu w momencie, kiedy już mieliśmy salę, czyli miejsce do prób, no to po prostu trzeba było tam dojechać, ale tam na miejscu, tam na miejscu mieliśmy tylko, słuchajcie, no tylko kolumny i wzmacniacze, więc no, wyprawa na drugą stronę Wisły wyglądała tak, że ja nie wiem, jak my żeśmy się zabierali, że Robert Karandziej, który też był basistą wówczas wytypowany, bo miał chyba Lunę, taką basówkę, z której można było z łuku strzelać. Więc tak, my mieliśmy, ja miałem pokrowiec, Karandziej miał też pokrowiec, no a Buras, czyli Josh, no po prostu miał wielką, wielki bęben taktowy, do którego się po prostu wrzucało mniejsze bębny, no ale jeszcze były statywy i blachy, tak więc ja nie wiem ogólnie, jak to było możliwe, że my żeśmy się zabierali do autobusu, bo jeszcze mieliśmy do przejścia jeden przystanek, bo to wtedy były autobusy pośpieszne, które nie na każdym się zatrzymywały, no i poszli, musieliśmy chodzić każdorazowo po prostu tak z pół kilometra z tym sprzętem, a później z pół kilometra drugie właśnie już do mojej szkoły, gdzie po prostu, no właśnie, gdzie pierwsza próba, no i to było szaleństwo. Pamiętam jeszcze kolega Dzyndzel przyszedł, później założyciel zespołu Chaos, no i normalnie otworzyliśmy drzwi oczywiście na, od strony ulicy Polnej, czyli naprzeciwko mieliśmy kamienicę i się normalnie, jak żeśmy zaczęli czadować, e, oczywiście nie, nie do końca umiejąc grać, albo się w ogóle nie umiejąc grać, ale emotion były. Także no właśnie, tak to po prostu wyglądało. Pierwszy materiał zespołu Saigon no, powstawał właściwie, tworzyliśmy go we dwóch z Piotrkiem Gęsickim, który po prostu pisał ekstra zaangażowane teksty, nawet tam muzyczkę podrzucił do chyba Pieniądze, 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 a ja w oparciu o te trzy znane akordy zrobiłem dziewięć po prostu różnych linii melodycznych. Tak więc tak powstawał nasz repertuar. Później do zespołu dołączył niejaki Brzostowski legendarny, który Marcin Brzostowski, który dzisiaj no właśnie publikuje e-booki i, i sobie mieszka na Warmii i pozdrawiamy Ciebie, Brzostosiu. Tak więc to już później była trochę ewolucja, że tak powiem, tego naszego zespołu. Przypominam, mamy rok osiemdziesiąty piąty, kiedy, kiedy pierwsza próba, no a później już kolejna historia, pierwszy koncert w liceum imienia Tadeusza Czackiego, który pozwoliłem sobie no, też być duchem sprawczym i organizatorem tego wszystkiego. No i to było naprawdę niezły sztos. Pamiętam, że przygotowaliśmy się naprawdę już tak na żyletę. Wówczas do tej szkoły w takiej najbardziej punkowej, progresywnej klasie chodził Grzegorz Religa, czyli Religia, czyli syn pana Religii, tego znanego od przeszczepu serca. Wówczas Religia miał złamaną nogę, co jest ważne, bo jak zaczęliśmy grać punk rocka, no i, i w ogóle tutaj zacne grono nauczycieli i kolega Dzyndzel w ogóle, wstańcie kutasy, tak za przeproszeniem, po prostu pierwsze co powiedział to w ogóle całe grono zacne, po prostu kopara, to było takie oldschoolowe grono, takie jeszcze około przedwojenne, jak ja raz kurde powiedziałem na historii, to po prostu myślałem, że w ogóle się ze wstydu spalę, bo mnie tak pani profesor zga- zganiła. No więc takim powitaniem po prostu zaczęliśmy grać, no więc od razu pogo. Religia właśnie pogował z tą nogą w gipsie, trzymając się o kulach. No i jakoś po prostu naprawdę niezła historia. Dodam tylko, że to był naprawdę pierwszy, pierwszy taki koncert. Później jeszcze to było powtórzone. Już wystąpiliśmy jako redaktorsi legendarni, ale to już było o cztery, cztery lata później. Tak więc no, historia zespołu Saigon tak się właśnie zaczynała, że w czasach, kiedy nic nie było, totalnie nic nie było, my żeśmy se wymyślili, że będziemy mieli zespół muzyczny. No i to nie jest też tak, że pochodziliśmy z takich rodzin, że tata, mama wzięli, kupili, czy tam raczej sprowadzili, tylko trzeba było naprawdę to sobie wszystko samemu ogarniać. No i tak teraz mam taką konkluzję, że zupełnie tak jak dzisiaj. No przypominam dzisiaj trochę inne okoliczności przyrody, moi drodzy, bo w ostatniej chwili no, musiałem przenieść się po prostu do innej, no, do nie kapsuły, jako że nad Mazowszem rozpętała się burza, no i internet radiowy po prostu szlag wziął i trafił. No, zespół Saigon później zmienił nazwę na Redaktors, Gęsior po prostu porzucił muzykę na rzecz medytacji po prostu i kulturystyki, a my już tak bardziej zaczęliśmy lecieć lokalnie, czyli mocno grochowsko, odkrywając właśnie nasz lokalny patriotyzm, jakby mocno utożsamiając się z dzielnicą, czyli po prostu później był Redaktors, ale o Redaktorsach już wam opowiadałem, o tym koncercie, gdzie chłopacy między innymi porwali autobus. Tak więc, moi drodzy, tradycyjnie poproszę was o łaping górny, dzisiaj tak przelotowo, bo naprawdę i tak cud, że w ogóle się udało po prostu, ale jak to się mówi, liczy się podejście, czyli attitude, więc Poproszę Was o ten skromniutki łaping górny. No i jutro Legowisko, moi drodzy, Legowisko o godzinie siedemnastej, a w niedzielę pewnie dobranocka. No chyba, że po prostu się odchodzi od dobranocek, ale to e, będziecie wszystko przecież dobrze wiedzieli. Także dzięki, moi drodzy, no ja lecę walczyć z żywiołem po prostu, no i tak to jest. No ale tak z drugiej strony jak Radio Koncao kiedyś, no znaczy jak ten punk rock, to dzisiaj to radio. E, niby tego, cały czas jakieś coś, ale jednak do przodu, bo tak po prostu ma być. Tak więc pozdrawiam Was, peace and love and unity, jak mawiał wiecie kto. No i kochani, do zob, do zob, do zobaczenia, tylko jak to się robiło, a tutaj jest ten do zobacz. No i niech wam nie, nie grzmi przynajmniej po prostu i nie wieje i nie pada, tylko żebyście mieli udanego weekendu. Trzymajcie się, do usłyszenia. Życie jak muzyka, Radio Koncao. Hej!